Ja nie zacznę tego vloga dzisiaj. No nie, po prostu ja nie wiem. Wszystkie znaki na ziemi i na niebie mówią: nie, ty dzisiaj nie nagrasz. Nawet się nie przywitasz. <laughs> Kot zwymiotował. Nie zdążyłam dolecieć, żeby tego posprzątać. Pies zjadł połowę. Witajcie w naszym domu wariatów. A jakby było tego mało, jak już chciałam się z wami przywitać, to ktoś coś tam na klatce schodowej postukał, poszurał, cokolwiek. I Odi po prostu wpadł w taką histerię, że brak słów. Czyli dzień jak co dzień. <laughs> Pamiętacie, jak nagrywałam z kuchni? Ta butelka, kaucja. Też oddajecie teraz butelki, jeździcie i w ogóle. Dawno nie odzywałam się z kuchni. Chciałam powiedzieć z lodówki. <laughs> Dawno nie odzywałam się z kuchni, mimo że kiedyś tutaj to chyba w każdym vlogu widzieliście to tło. No. No cóż, tak wyszło. Tak wyszło, bo wiecie, na początku ciąży w ogóle nic nie nagrywałam, a potem tak różnie, no jeżeli, wiecie, tu jest bałagan czy coś, to też tu nie będę nagrywać. Jak nie mam, jakoś bardziej potem nagrywałam z tamtego pokoju, jak go remontowaliśmy i tak dalej, bo mogłam sobie tam usiąść, więc mi tam było wygodniej. A już jak zaczęłam nagrywać, to już był ten taki etap, gdzie mnie ta szyjka bardzo ciągła. Często było mi słabo, miałam jakieś takie, wiecie, zawroty i tak dalej, więc dla mnie siedzenie wtedy było Takie najwygodniejsze, nie? No, ale też nie ukrywam, że często mamy po prostu bałagan. Teraz staramy się już bardziej, wiecie, na bieżąco, no bo jednak jest bliżej niż dalej ku spotkaniu z naszym małym człowiekiem, więc staramy się, żeby, wiecie, już tutaj sobie nie robić takiego jakiegoś bałaganu konkretnego, no ale to różnie wychodzi. Ja też jestem już na tym etapie, że jednego dnia mam troszeczkę siły i coś jestem w stanie zrobić, jestem w stanie postać i tak dalej, a drugiego dnia na przykład nie jestem w stanie ruszyć się z łóżka i przeleżę cały dzień, nic nie zrobię. Mojego męża na przykład nie ma w tym czasie i wiecie, no tak się to u nas potem piętrzy, nie? I ten bałagan tak sobie zalega i czeka. Nie chciałabym, ale po prostu wiecie, jeżeli nie ma możliwości czasami, to czasem trzeba odpuścić. Co jest ciężkie, ale ja wolę odpuścić, niż urodzić za wcześnie. Także mam bardzo dobry, dobry argument na to, że po prostu czasami u nas jest bałagan. Więc dobrze, że nie mamy często odwiedzin, <laughs> bo no byłoby ciężko, byłoby ciężko. Chociaż może jakbyśmy mieli często odwiedziny, to jakoś człowiek bardziej by się trzymał, żeby ten porządek był, ale wątpię. A jaki bałagan będzie już potem przy maluchu? Ja też w ogóle zdaję sobie z tego sprawę, że mimo, że na przykład, wiecie, będę później bardziej już fizycznie aktywna, będę mogła bardziej mobilniejsza, <laughs> będę mogła się ruszać bardziej i tak dalej, to wiem, że może być tak, że po prostu przy naszym dzieciątku nie da rady, żebym ja jakoś tam, wiecie, mogła sobie wysprzątać mieszkanie i tak dalej. I też może być różnie, też może być wtedy bałagan. Ja sobie z tego zdaję sprawę, ja się nawet, wiecie, nastawiam. Możecie pomyśleć sobie teraz o mnie źle, ale ja się nastawiam na najgorsze tak naprawdę. Nastawiam się na to, że dziecko będzie nieodkładalne, nastawiam się na to, że będzie ciężko. I fajnie by było, gdyby rzeczywistość nas zaskoczyła i być może byłoby inaczej, ale wiecie, no też jak się nastawię, że będzie super, a będzie bardzo ciężko, <laughs> no to gdzieś tam mogę mieć później taki żal do siebie i czuć takie rozczarowanie mimo wszystko, mimo że człowiek wie, z czym to się wiąże. W sensie, no, nie do końca też wie, bo nie miałam nigdy <laughs> dziecka, nie miałam nigdy styczności. Znaczy, no miałam styczność z małym dzieckiem, ale nie z noworodkiem, nie na co dzień, więc No. Więc tylko po prostu z opowiadań, z tego, co się widzi w internecie, jak ktoś się podzieli z wami, jak to wygląda u niego, czy po prostu gdzieś zasłyszycie od kogoś, no to na tym można wywnioskować, nie? Ale to też, wiecie, każde dziecko jest inne, każdy rodzic jest inny, każdy ma inne podejście, więc no, czas pokaże, czas pokaże. My dzisiaj, moi drodzy, jedziemy do Action, bo w pokoju naszego synka, ale on tam nie będzie spać przez najbliższy rok, tak myślę, tylko dopiero później. Ale będziemy tam go przewijać, tam jest komoda i tak dalej, no ten pokoik jego, wiecie. Tam jest stare okno balkonowe i ono bardzo już ma takie uszczelki, które są już takie, wiecie, twarde, stare, które się sypią i po prostu tam jest chłodno, tam bardzo przeciąg jest, bardzo przepuszczają te okna chłód z zewnątrz, nie? No i musimy tam po prostu przykleić uszczelki, żeby trochę to uszczelnić i może będzie wtedy lepiej, miejmy nadzieję. Że ja czekam na mojego męża, później jeszcze się do Was odezwę, coś tam może ponagrywam. Chciałam zrobić nam po toście, ale takim, wiecie, z chleba po prostu zwykłego na patelni, ale zjadłam tabletki, wypiłam sok. Więc nie ma już miejsca w żołądku, także trzeba zaczekać.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
To ketchup. Zabiję go. Diana, cicho, albo wyjdź na korytarz. Dziadkiem. Nie potrzebowałem 40 lat, żeby zdobyć dziewczynę. Myślałem o odpowiedzialności. Nie chciałem.
Powiem Wam, że ja mam dzisiaj taki dzień, że z jednej strony miałam ochotę ogromną, ale po prostu ogromną, na kotleta schabowego zapiekanego z serem, z czymkolwiek tak naprawdę, ale takiego, wiecie, w panierce, na tłuszczu, z frytkami albo czymś takim, tego surówka. No, ja jestem w szoku, bo naprawdę po operacji to w ogóle nie miałam ochoty na nic, co by było tłuste i by pachniało w ogóle olejem. Później, jak wiecie, to zaszło w ciążę, to tak naprawdę no, do tego momentu, aż do dziś, jak czułam coś tłustego, to po prostu mnie cofało i w naszym domu już się tak nie smaży na oleju. Tak wiecie, no raczej nie robimy, żeby takie zapachy były i tym bardziej w ogóle absolutnie u nas nie robi się nic na głębokim tłuszczu, gdzie <laughs> kiedyś po prostu no fryteczki to musiały wpaść i wiecie, gar cały zalany całą butelką oleju, do tego fryteczki, nie? <laughs> I to był standard, to był standard, moi drodzy. A teraz, no i ten zapach, no jak ja bym poczuła ten zapach, to bym po prostu zwymiotowała. Teraz już, po operacji i przy tym, jak w ciążę zaszłam. A dziś po prostu miałam taką ogromną ochotę i ja mówię, no po prostu to, co dzieje się w ciąży z mózgiem, te zachcianki ciążowe po prostu potrafią tak zaskoczyć człowieka, że to jest niesamowite, bo ja miałam dzisiaj ochotę zjeść po prostu coś takiego, wiecie, panierowanego, z takiego głębokiego tłuszczu i po prostu, no nie wiem, pewnie bym zjadła i albo byłoby wszystko ok, albo <laughs> nie byłoby ok. Więc tak, to była pierwsza moja zachcianka, to był schabowy i chyba jutro go zrobię po prostu, jeżeli nadal będę miała taką zachciankę, bo to wiecie, to jest tylko na przykład jeden dzień i potem następnego dnia już się człowiekowi tego nie chce. Także zobaczymy. <laughs> Też mi ślina cieknie. Natomiast drugą rzeczą, o której marzyłam dziś, to były buchty i mówię, jak tylko mój mąż się obudzi, to mu powiem o tym, że ja chcę buchty, które mieliśmy w lodówce i że ja chcę je na kolację zrobić. I liczyłam tak, że mój mąż wstanie dzisiaj wcześniej, a nie gdzieś tam bardzo późno. Tak akurat, że za chwilę będzie wychodzić do pracy, tylko wstanie na tyle wcześnie, że ja będę mogła, wiecie, te buchty zrobić na mnie. Buchty, czy jak to tam sobie nazywacie, parowańce niektórzy mówią, niektórzy co jeszcze mówią, jak się mówi jeszcze na to. Lidl nam tutaj mówi, że to są kluski na parze.
Ale wiem, że jeszcze niektórzy mają inne, inaczej nazywają. W każdym razie będzie buchta i do tych bucht będzie rozpuszczone masło z bułką tartą i cukier. Ach, po prostu coś wspaniałego, coś wspaniałego. Spójrzcie, jak to wygląda pięknie. No, ja na pewno tyle nie zjem, ale tutaj jest dla mojego męża. Jest dużo cukru, bardzo dużo cukru. Jeszcze Nutella. <laughs> U mnie jest też trochę cukru. Jeszcze czerwone pomarańcze z Lidla i powiem wam, są takie pyszne. Naprawdę cudowne.